Trenuję dlatego, żeby po prostu jakoś mieć tą odskocznię do tego całego świata rzeczywistego, żeby nie przejmować się tym wszystkim. Ogólnie od małego problemy z ojcem, problemy w domu, ciągle awantury, no. Nieraz na chleb nie było, nie ma co ukrywać, nie? Życie, no wiadomo, no zawsze będzie miało jakieś tam przeciwności losu, no, będzie stawiać, tak, ale no. Trzeba z tym walczyć, trzeba iść do przodu, no. Starając się jednocześnie też wyładowywać to, żeby to po prostu przekładało się na to, co potrafię, nie? Trzeba być skoncentrowanym jak najbardziej, no i zrobić to dobrze. Wszystko zależy ode mnie, nie? Ważna jest chęć dążenia do doskonałości, no. Jeżeli człowiek naprawdę chce być w czymś dobry, no to na pewno to kiedyś osiągnie, no tylko musi się starać, po prostu, no musi robić to systematycznie, no i być w tym dokładnym, co robi. Musi przede wszystkim chcieć, tak? No trzeba coś robić, żeby nie zwariować, nie? Bieganie po dachach. W początku zwykła bieganina była. Z czasem się to wszystko rozwinęło. A to teraz tu gram Jackie Chana. Wszystko się kiedyś musi skończyć, ale też nie na dobre, no. Zawsze można wrócić, tak, no. Pewne sprawy się unormują, to myślę, że jak najbardziej chętnie byłbym w stanie wrócić do tego wszystkiego. Też muszę sam ze sobą walczyć z pewnymi rzeczami, z pewnymi nałogami. No jeżeli uda mi się to okiełznać, no to jak najbardziej będzie wszystko w porządku.